A teraz pytanie, co dalej z terenem dawnego Bazaru Rogatka na Pradze Południe? W miejscu tym miało powstać tętniące życiem centrum lokalne Kamionek. Tymczasem stojące tam pawilony świecą pustkami. Nowe plany zagospodarowania tego terenu mają jednak władze dzielnicy. O czym więcej Konrad Traczyk.
Miały być konkurencyjne ceny, produkty najwyższej jakości i lokalni sprzedawcy, czyli jak na typowym bazarze, które kochają warszawiacy. Tymczasem w centrum lokalnym Kamionek jedyne, co możemy zobaczyć, to zamknięte drzwi. Wszystko dlatego, że sprzedawcy nie byli zainteresowani pawilonami, które dla nich przeznaczono. W tej sytuacji miejscy urzędnicy musieli podjąć decyzję o zmianie swoich dotychczasowych planów.
Planujemy przeorganizować te pawilony handlowe. Znaczy część z nich zostanie na miejscu, zostanie inaczej zaaranżowana zgodnie z sugestiami potencjalnych najemców i będą one miały funkcję przede wszystkim gastronomiczną.
Pozostałe miałyby zostać wykorzystane w innych lokalizacjach, m.in. w Międzyszkolnym Ośrodku Sportowym. Dzielnica zmiany tłumaczy rozmowami, które były prowadzone ze sprzedawcami.
Handel, taki drobny handel rzemieślniczy, no po prostu nie wytrzymuje konkurencji okolicznych sklepów. Niestety jest to zjawisko częste.
Choć nie wszędzie. Sporym zainteresowaniem cieszy się na przykład bazar Wolumen, który regularnie odwiedzają tłumy warszawiaków.
Mamy swoje produkty, polskie produkty i lepiej zapłacić więcej za te świeże produkty, niż pójść do marketu i kupić byle co.
Świeżyzna, kontakt z ludźmi, to jest to.
Na Pradze Południe też można usłyszeć głosy mieszkańców, którzy chętnie robiliby zakupy w pawilonach.
Mieszkam kawałeczek stąd. Chciałabym tu mieć jakiś super warzywniak.
To jest po prostu skandal, wyrzucone pieniądze.
W podobnym tonie wypowiadają się radni dzielnicowej opozycji. Są też pomysły na to, by nie pozbywać się pawilonów z terenu dawnego bazaru Rogatka.
To, co proponowaliśmy na dwóch spotkaniach z zarządem dzielnicy, jest to, żeby po prostu te kontenery połączyć. To znaczy, żeby tych miejsc może nie było 11, a 6, ale większych. Wówczas na przykład sprzedawcy warzyw i owoców mieliby miejsce na magazyn z tyłu i z przodu miejsce dla klientów.
Zmiany w miejscu dawnego bazaru Rogatka mają zajść jesienią. Obecnie trwa uzyskiwanie odpowiednich pozwoleń.